Siemanko, witam serdecznie po przerwie, po przerwie, która była spowodowana robieniem małego, ale jakże problematycznego dla mnie samochodu. Opowiem o tym, jak dojdziemy na warsztat. Jak zdążyliście zauważyć po miniaturze oraz tytule filmu, dzisiejszy odcinek nie będzie o samochodzie, nie będzie też o samochodach. Dzisiejszy odcinek będzie o motocyklu dla mnie bardzo wyjątkowym, o motocyklu, który uważam za legendę wśród motocykli. Tak jak Toyota Supra jest legendą wśród samochodów, tak ten motocykl jest legendą wśród motocykli według mnie. Przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, a konkretnie do dziewięćdziesiątego ósmego, gdzie miejsce miała premiera motocykla wypuszczona spod logo Yamahy. Była to Yamaha R sześć pierwszej generacji, która rozwaliła totalnie w dniu swojej premiery, rozwaliła totalnie klasę sześćset supersportów na łopatki. Dlaczego tak uważam? Historii po prostu nie da się oszukać. Był to motocykl po pierwsze najlżejszy, gotowy motocykl do jazdy ważył w okolicach stu osiemdziesięciu sześciu kilogramów, gdzie w tamtych latach motocykle były mocno ciężkie, takie ociężałe, e, niezbyt aerodynamiczne. Po drugie, hamowała najlepiej w swojej klasie, przez to, że dostała hamulce od swojej większej siostry, czyli Yamahy R jeden. Po trzecie, była najzwrotniejsza przez swój naj-, najkrótszy rozstaw kół w swojej klasie. Po czwarte, jej design na zawsze zmienił sposób projektowania motocykli. Tak jak wspominałem, w tamtych latach motocykle były mocno takie kanciaste, kwadratowe. Yamaha prezentuje motocykl, który jest stylizowany stricte na stylistyce owada, czyli osy. Jest mocno zadziorna. Jej stylistyka zmieniła na zawsze projektowanie motocykli. Kolejną ciekawostką jest to, że jest to motocykl stworzony stricte do jazdy po torze, hmm, chociażby przez charakterystykę silnika, który kręci się do prawie siedemnastu tysięcy obrotów i w większości motocykli moment obrotowy mamy w dużo niższej partii obrotów. Tutaj Yamaha zaczyna tak naprawdę nas rozpieszczać od dziesięciu tysięcy obrotów. Także Yamaha stworzyła motocykl, do którego doczepili lampy, lusterka i tablicę rejestracyjną, żeby dostać homologację i dało się jeździć tym motocyklem po ulicy po prostu. Także widzicie, ile dla mnie chociażby radości ma to, że mogę opowiadać o tym motocyklu, także to nie jest żadna pozerka, że kupiłem sobie motocykl i jestem motocyklistą, tylko naprawdę od dziecka marzyłem o tym modelu. Mimo tego, że posiada kilka wad, takich jak e, w pierwszych generacjach pękające tuleje cylindra oraz e, niedopracowana skrzynia biegów, ale w tej serii filmów o Yamaszce rozwiążemy te problemy, wkładając silnik od nowszej generacji, czyli na wtrysku, ale z małymi modyfikacjami. Także jeśli, jeśli jesteście ciekawi mojej przygody z tą Yamaszką, zapraszam do oglądania i przenosimy się na warsztat. Znajdujemy się właśnie na warsztacie i za chwilę Wam pokażę przyczynę przerwy w emitowaniu filmów na kanale, a mianowicie ten mały truteń Honda Civic z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, tak dobrze pamiętam.
Albo z osiemdziesiątego dziewiątego jest to przedlift. E, w tym aucie robiłem kompletną blacharkę, jest przygotowany do lakierowania. Z tym, że wyszło dwieście procent więcej pracy niż zakładałem pierwotnie. Strasznie się to przeciąga, nie wiem dlaczego mi z tym autem idzie tak topornie. Może przez to, że Hondę robię od ponad dziesięciu lat i mi się po prostu przejadły. Generalnie z lakierowania tego auta zrobię osobny odcinek na GoPro, bo niedługo będzie lakierowane. I po tym aucie wjeżdża B M W trzydzieści sześć Coupe, z którego robienia będę robił serię odcinków. Właściciel się zgodził, także będzie fajna seria odcinków. A teraz przejdźmy, przejdźmy do bohatera dzisiejszego odcinka, ale jeszcze zanim pokażę Wam, o czym będziemy dzisiaj gadać, sprzedam Wam małą tajemnicę co do Nissana. Z nim też się sporo ruszyło, ale o tym będzie w osobnej serii odcinków. A dzisiaj będziemy rozmawiać o tym motocyklu, który znajduje się pod plandeką. Także jeśli jesteście ciekawi, zapraszam do dalszej części odcinka. Jest to model z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, aczkolwiek ten egzemplarz ma zmieniony zadupek, który pochodzi z wersji R J jedenaście z dwa tysiące ósmego roku. Generalnie tak, nie mam nic do wzorów patriotycznych. Szanuję też historię, ale kogoś poniosła fantazja, robiąc takie malowanie. I generalnie plan jest taki, że maluję owiewki na biało, koła robimy na fluorescencyjny żółty. I oczywiście kupiłem sobie zabawkę w wersji puzzle, była bez owiewek, znaczy były pościągane. I generalnie ten motocykl ma uszkodzony silnik. Jest tutaj. Kwestia jest taka, że wywaliło korbę bokiem. Eee, chłopak, który mnie sprzedawał, mówi, że zaczęło mu coś grzechotać prawdopodobnie w rozrządzie, a okazało się po rozebraniu, że... Znaczy ja rozebrałem ten silnik i okazało się, że blacha, która oplata mm, kosz sprzęgłowy, po prostu odpadła. Zaczęła robić tam mielonkę i kawałek wpadł do silnika. Nie wiem, czy to, e, czy to miało wpływ na wywalenie korby bokiem, aczkolwiek plan jest taki, że e, wkładam dół z wtrysku, czyli blok silnika z wersji wtryskiem, bo jest poprawiony. W tych pierwszych wersjach Yamahy była wadliwa skrzynia biegów, wypadająca dwójka. Pękały też tuleje na tuleje cylindrowe. No i w sumie dobrze, że tak wyszło. Zrobimy sobie hybrydę. Motocykl zostawiam na gaźnikach, ponieważ e, po prostu lubię charakterystykę gaźników. Wtrysk jakoś zabija ten cały, e, całego ducha tej motoryzacji z wczesnych, z wczesnych lat dwutysięcznych. I generalnie powiem szczerze, że ten zadupek mega poprawił wygląd tej Yamaszki.
No i oczywiście będzie lakierowanie mm, owiewek. Będę sobie lakierował felgi. Na razie pomaluję je sprayem i lakierem bezbarwnym, bo chwilowo nie będę zmieniał opon. I powiedzmy przy następnej zmianie mm, opon oddam sobie do wypiaskowania i do malowania proszkowego. Także nowa zabawka. Generalnie no kogoś poniosło z tym wzorem z Dywizjonu trzysta trzy. No troszeczkę nie pasuje jednak do wizji, którą mam w głowie. No ale co zrobić. Także tak to wygląda. Generalnie głowicę już mam, drugą. W tamtej pogięły zawory. Zregenerujemy sobie, będą dotarte zawory, wymienione prowadnice. E, lub nie wiem, zobaczymy, może nie będę wymieniał prowadnicy, ale na pewno wymienię uszczelniacze. No generalnie tak to wygląda, także zabieramy się do pracy.
A few moments later.
Owiewki mam przygotowane, dotarte, odtłuszczone. Polecimy teraz z podkładem epoksydowym. Jak sobie chwilę podeschnie, to dam od razu na to akrylowy. Tak żeby było lepsze krycie i lepsza przyczepność. Także tak to wygląda. Nic, zabieramy się do roboty. Dwie warstwy epoksydu mamy nałożone. Teraz wleci podkład akrylowy, też dwie warstwy, żeby było z czego docierać. Także lecimy za akrylem, ale nie będę raczej tego nagrywał, bo wygląda to tak samo jak nakładanie epoksydu.
A few moments later.
Epoksydzik dosycha. Poczekam jeszcze parę minut i wjeżdża biała baza.
Musi być tło białe, ponieważ ten lakier jest taki trochę przezroczysty i musi mieć białe tło. Także tak to wygląda. Jak widać, biała baza sobie dosycha. Damy jeszcze parę minut i wlatujemy z jebitnie fluo kolorem. Także czekamy jeszcze chwilkę i lecimy. Po nałożeniu lakieru bezbarwnego zyskaliśmy taki oto efekt. Będzie ładnie się komponować i kontrastować z czarnym i białym kolorem.
A few moments later.
Także jak widzicie, nowy silniczek jest już wstępnie pasowany. Muszę poprawić parę mocowań, znaczy parę, w sumie to jedno. I powoli bierzemy się za składanie, ale o tym będzie w dalszej części odcinków. Także bądźcie cierpliwi.